Biegi trailowe to nigdy nie była moja para kaloszy. Owszem, gdzieś tam na początku swojej biegowej przygody pobiegłem sobie dwa półmaratony górskie i nadal od czasu do czasu lubię się wybrać na pobliskie pagórki, oczyścić głowę i złapać kontakt z naturą. No ale na pewno nie jest to u mnie dominująca forma i na pewno nie jest to coś, co rozbudza moją wyobraźnię, dlatego kiedy Salomon odezwał się do mnie z propozycją testowania butów trailowych, w pierwszym odruchu byłem sceptycznie nastawiony, no ale chwilę pogadaliśmy i doszliśmy do wniosku, że w sumie spojrzenie mieszczucha na buty trailowe może być całkiem ciekawe. No i tak wylądowaliśmy tutaj, przed Wami buty Salomon Genesis. Cześć, ja jestem Michał, biegacz amator mocno wkręcony w temat butów do biegania. Na tym kanale recenzuję sprzęt, buty i poruszam różne okołobiegowe tematy, także jeśli jest to coś, co Cię interesuje, no to zapraszam do subskrypcji i komentowania, to bardzo pomaga w docieraniu do nowych osób. Dzięki. Zanim przejdę do moich odczuć z biegania w butach Salomon Genesis, muszę zaznaczyć, że buty do testów otrzymałem od Salomona, ale nikt nie miał wpływu na przedstawione tutaj przeze mnie opinie, nie widział tego materiału przed Wami. Nie jestem też powiązany z żadnym sklepem czy marką produkującą buty do biegania. Zaczynamy jak zawsze od technikaliów i od cholewki. Mamy tutaj cholewkę Matrix z użyciem przędzy Kevlar, co gwarantuje nam wysoką trwałość i odporność na uszkodzenia mechaniczne, no co w przypadku butów trailowych jak najbardziej jest wskazane. Na dotyk sprawia ona wrażenie takiej trochę plastikowej, ale od wewnątrz jest jak najbardziej komfortowa, choć lekko sztywna. Dodatkowo tutaj w okolicach pięty mamy dodatkową warstwę takiego miękkiego, pluszowego materiału, ale też nie jest to zbyt gruba warstwa. Patrząc oczywiście na standardy butów ulicznych, to taka grubość zapiętka na nikim by specjalnego wrażenia nie zrobiła. Sam zapiętek jest średnio sztywny, jego dolna część jest wyraźnie wzmocniona, ale od połowy wysokości jest już bardzo elastyczny. Jednak ta dolna część zdecydowanie stabilnie trzyma piętę w miejscu, więc pod tym kątem nie ma co tutaj narzekać. Język jest zintegrowany z cholewką, dzięki czemu bardzo dobrze okala stopę i nie przesuwa się zbytnio na boki podczas biegu. Jest wykonany z materiału podobnego do zapiętka i też jest podobnej grubości. Wiązanie odbywa się tutaj za pomocą znanego z innych modeli Salomona systemu Quick Lace, czyli takich blokowalnych sznurówek, dzięki którym założenie i zasznurowanie buta jest błyskawiczne. Wystarczy pociągnąć sznurówkę, zablokować ją takim plastikowym elementem. Bardzo fajny detal to też taka tutaj elastyczna siateczka na języku, pod którą możemy schować nadmiarową część sznurówki, żeby nam nie dyndała podczas biegania. Ja ją w ogóle odkryłem dosyć późno, ale najważniejsze, że koniec końców to zrobiłem. Miejsca wewnątrz buta jest średnia ilość z przodu, w środkowej i tylnej części buta jest dość wąsko, jest to też związane z ramą podeszwy Active Chassis, która pomaga utrzymać stopę w miejscu i także chroni stopę przed nadmiernym wykrzywianiem się na zewnątrz przy ostrych zmianach kierunku, co w settingu trailowym zdarza się na pewno częściej niż w biegach ulicznych. Tutaj ten czerwony element pomaga nam to ryzyko troszeczkę zniwelować. Sama podeszwa wewnętrzna to dość gruba warstwa pianki Energy Foam, czyli pianki E V A. Dla mnie, osoby biegającej głównie po asfalcie, dawała ona bardzo takie asfaltowe odczucia. Jest to pianka o średniej twardości, przypominająca mi takie buty jak Brooks Ghost czy Puma Velocity Nitro. Tak, porównuję właśnie buta trailowego do asfaltówek, ale co mi zrobicie? Z tyłu pianki mamy trzydzieści cztery milimetry, pod śródstopiem dwadzieścia sześć milimetrów, co daje nam ośmiomilimetrowy drop i jednocześnie umiarkowaną amortyzację. Na pewno nie są to najbardziej amortyzowane buty, jakie znajdziecie na rynku, no ale jak na moje upodobania jest tutaj w porządku. Podeszwa zewnętrzna to prawie stuprocentowe pokrycie gumą Contagrip, jest tylko jedno małe wycięcie tutaj na środku, bieżnik na teren mieszany, nie jest jakiś bardzo agresywny. Kołki są sporej wielkości, mają tak około cztery i pół milimetra wysokości, a jak sobie radzą w terenie? O tym powiem w dalszej części tego materiału. Producent obiecuje niesamowitą przyczepność również na mokrych czy grząskich nawierzchniach, a mi udało się to sprawdzić. Zanim przejdziemy do odczuć z biegania, to jeszcze rzut oka na wagę dwieście sześćdziesiąt dziewięć gramów w rozmiarze czterdzieści dwa. W trakcie biegu nie czuć tej wagi jakoś specjalnie, ale też trudno mi się odnieść do innych trailówek, bo po prostu nie mam z nimi zbyt dużego doświadczenia. No dobra, ale jak się w tych butach biegało? Zacznijmy od pozytywów. Dla mnie, jako biegacza typowo ulicznego, bardzo dużą zaletą jest to, że w Genesis biega się bardzo podobnie jak w butach na twarde nawierzchnie. Wszystkie trailówki, w których do tej pory biegałem, może nie było ich za wiele, bo były to Brooksy Cascadia, Hoka Speedgoat i Inov eight Trail Talon, dawały jednak trochę inne odczucia i ten rodowód trailowy był tam bardzo odczuwalny. Tutaj kompletnie tego nie czułem, było wystarczająco miękko dla mnie, cholewka dobrze opina stopę, wybicie też potrafiło być całkiem dynamiczne wtedy, kiedy tego potrzebowałem. Przy lądowaniu na śródstopie jest też delikatne czucie podłoża, co na trailu jak najbardziej jest przydatne. Na duży plus również zaliczam stabilność, czułem się w tych butach bardzo bezpiecznie, nawet w nieco trudniejszym terenie. Nie powiem, że w technicznym, bo zaraz mnie tu trailowcy wyśmieją, że ja technicznego trailu nie widziałem. Każdy krok był w miarę pewny i musiałem gdzieś naprawdę krzywo stanąć, żeby kostka mi się nienaturalnie wygięła w którąś ze stron. Ten system Active Chassis na pewno tutaj trochę pomaga, nawet w biegu po płaskich, parkowych czy leśnych ścieżkach czułem, że stopa trzyma się dobrze w bucie i nie układa się przy lądowaniu tak, jak ma to u mnie w zwyczaju w butach neutralnych. Kolejny plus to wiązanie. System Quick Lace fantastycznie sprawdza się w butach biegowych, a zwłaszcza w butach trailowych. W prosty sposób można sobie odpowiednio mocno zacisnąć sznurowanie, no a nadmiar sznurówki schować w kieszonce w języku. Dzięki temu nic nie lata na boki i nie ma ryzyka, że o coś zahaczymy. Jest to naprawdę świetna sprawa. I ostatni plus, o którym chciałbym tutaj wspomnieć, to przyczepność na leśnych ścieżkach i w lekkim błocie. Bieżnik, jaki mamy zastosowany w podeszwie Genesisów, radzi sobie całkiem nieźle w nieco trudniejszych warunkach atmosferycznych. Nawet lekkie błoto czy śnieg nie są mu straszne. Idealnie nie jest, o tym wspomnę za chwilę w sekcji minusów, ale jak na buty uniwersalne jest po prostu dobrze.
Myślę, że zwłaszcza docenią to nie tyle biegacze trailowi, co biegacze miejscy, którzy szukają czegoś na okres jesienno-zimowy do biegania po parkach czy lasach. A minusy? Mam jeden i to mocno związany z ostatnim plusem, bo o ile przyczepność na lekkim błocie czy na leśnych ścieżkach była spoko, tak przyczepność na mokrych kamieniach niestety nie powala. Mm, o ile na płaskim to jeszcze jakoś wybitnie nie przeszkadza, tak w bieganiu po górach jest już to mocnym minusem. Ja wbiegałem tylko na Ślężę tutaj pod Wrocławiem, która nie jest jakąś super wysoką górką, a i tak przy zbieganiu po kamieniach kilkukrotnie zaliczyłem poślizg, a też jakoś specjalnie szybko nie biegłem. Nauczony doświadczeniem już w takim settingu się raczej hamowałem, bo nie chciałem ryzykować. Szybkie podsumowanie. Salomon Genesis to naprawdę niezłe pierwsze buty trailowe, super dla kogoś, kto biega po mieście, ale od czasu do czasu wybiera się w trochę trudniejszy teren, super na zimę do miasta, to myślę najlepsze zastosowania dla tego właśnie modelu. Ktoś, kto biega w trailu już trochę więcej, może znaleźć więcej mankamentów, mogą te buty być trochę zbyt basic, a wręcz za mocno przypominać asfaltówki. Dla mnie jednak typowego mieszczucha są to buty trailowe, które najlepiej się dogadują z moimi stopami i nawet w miejskim bieganiu widzę dla nich trochę zastosowań. Zdecydowanie polecam. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to dziękuję Wam za oglądanie, zachęcam do subskrypcji, polajkowania i skomentowania tego wideo. Chętnie się dowiem, co sądzicie o tych butach. Wpadnijcie też na mojego Instagrama i TikToka, gdzieś tu linki będą. A jeśli podoba Wam się to, co robię, to zachęcam też do postawienia mi kawki na Buy Coffee dwa. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Do zobaczenia w następnym wideo.